Cześć Wam. Właśnie jedziemy na pole, na którym będzie siany rzepak. W tym roku sieję 4 hektary rzepaku, tak żeby wreszcie przełamać pszenicę sianą tą i z powrotem od kilku lat. Sprzęt, na którym dzisiaj pracujemy, to John Deere 1640 z talerzówką Agrolifta 2,2 metra. Część działki już jest wczoraj stalerzowana, dzisiaj została tak naprawdę końcówka. Dwa poprzeczniaki i kawaluntek dosłownie do dokończenia, ale wczoraj w nocy już nie chciałem tego kończyć. No po prostu z każdej strony dosłownie płot, żeby nie odwalić jakiejś akcji, więc odpuściłem. Jeżdżę raz przy razie pod lekkim kątem.
No to mamy ostatni poprzeczniak. Można jechać, przepinać się do pługa. Dobra, widzimy się już w czasie orki. Jak widzicie, już zacząłem orać, nawet już ładny kawałek zaorany. Orze zestawem John Deere 1640 z pługiem Rabe Werk Star z trzema korpusami. Jest rozstawiony na 40 cm korpus, więc zabieramy około 1,20 m na raz. Nawet sobie fajnie radzi z nim. Orka mimo tych wszystkich chwastów i ścierniska wysokiego nawet ładnie wygląda. Przed talerzówką było rozsiane około 2 tony wapna na hektar. I przedsiewnie będzie na razie tyle. Zobaczymy, jak sytuacja się będzie rozwijać. Ktoś może pogłównie wieloskładnika dostanie i na pewno jakiegoś azotu.
Teraz najważniejsze w miarę szybko zasiać, bo i tak późny, bardzo późny termin, nawet po terminie trochę. Ale też urośnie. Ważne, że naprawdę ładnie orka wygląda. Nawet trochę zaczyna się kurzyć. Oby po siewie nie przyszły żadne zlewy. Widzę, że sąsiad chyba też zaczął orać. No i łapiemy poprzeczniaczek. Jak to przejdę, to będę mógł wejść na tą dłuższą część. Trochę przyspieszy, skróci się czas pracy, przekładając na powierzchnię.
No dzisiaj to będzie już ostatni przejazd. Jutro będę musiał dokończyć. Przy dobrych układach jutro jeszcze uprawka i w sobotę siew. Ostatecznie uprawka w sobotę i siew również. Jeszcze będzie zależało od pogody, bo jak widać trochę zaczyna się nasuwać jakaś chmura. Czy znowu nie popada. Ale zobaczymy. Ponad 2 hektary dzisiaj zaorane, zostało jakieś hektar 60. No coś w tych granicach. Maksimum hektar 70. Tamten zaułek z przodu jest już zaorany, wykończony, więc tutaj już na prostym to sama przyjemność. Teraz jeszcze szybkie oczyszczenie pługa przed wyjechaniem na drogę.
Staram się zawsze mieć ze sobą taką łopatkę do ogródkową. Zawsze troszkę łatwiej oczyścić. No. I można jechać do domu. Tak, coś czuję, że chyba jednak popada dzisiaj.